Cześć dziewczyny! Dzisiaj na moim kanale filmik, którego jeszcze nie było, czyli haul zakupowy. Na moim kanale na pewno najczęściej będą pojawiać się filmy o makijażu, o kosmetykach wegańskich i domowej roboty i o zapuszczaniu włosów, bo taka seria też niedługo się zacznie. Jeśli chcecie oglądać te filmiki, to oczywiście zapraszam Was do subskrypcji, a dzisiaj zapraszam Was na haul zakupowy. Mam nadzieję, że lubicie też takie luźne filmy pogadankowe i haule, bo zresztą która z nas nie lubi zakupów, prawda? Zacznę od pokazania Wam największej rzeczy, jaką mam, czyli od gry 3000 pytań. Kupiłam tę grę dlatego, że już ją znam i wiem, że jest naprawdę cudowna, dlatego że oprócz tego, że jest edukacyjna, jest przy niej mnóstwo zabawy, co zachęca dziecko do korzystania z niej. Gra polega na tym, że są kartki z pytaniami, z odpowiedziami i takim specjalnym długopisem w kształcie marchewki dziecko zaznacza odpowiedzi. Są tutaj takie dziurki, gdzie przykłada się długopis i wtedy długopis gra muzykę i świeci się. Wydaje mi się, że to jest idealny pomysł na prezent. Gra kosztowała 39,99 i jest sugerowana dla dzieci od 3 do 6 lat. Kolejną rzeczą są kapcie. Kosztowały tylko 14,99 i wydaje mi się, że była to najtańsza opcja, ale wybrałam je dlatego, że są bardzo proste. Ja zazwyczaj nosiłam jakieś pluszowe potworki, takie wielkie, śmieszne kapcie, a te są po prostu bardzo proste, ładne i eleganckie. Następna rzecz to rajstopy dla mojego synka. Mają śliczny wzór, są to takie słodkie pingwinki. Są naprawdę prześliczne, więc mam nadzieję, że będą się dobrze sprawować. Mam już w swojej kolekcji jedne rajstopy z Pepco i od razu po założeniu na kolanie zrobiła się dziurka, więc chciałabym sprawdzić, czy mamy po prostu pecha, czy tak zachowują się rajstopy z Pepco. Na pewno dam Wam znać, jeśli chodzi o te rajstopy i o wszystkie rzeczy, jakie dzisiaj Wam tutaj pokazuję, w którymś z kolejnych vlogów. Kolejny mój zakup to sprawdzone już przeze mnie skarpetki. Mam takie same, ale w innym kolorze i wiem, że są bardzo wytrzymałe i po praniu nic się z nimi nie dzieje. Trzy pary takich skarpetek kosztują 4,99. Kolejna rzecz to takie ozdoby świąteczne. Kupiłam je z myślą o czubku mojej małej białej choinki. Myślę, że taka kokardka będzie wyglądała bardzo uroczo. Zobaczcie, jakie są śliczne.
8 takich kokardek kosztowało tylko 2,99 i myślę, że wykorzystam je też w innych dekoracjach świątecznych. Kupiłam też gumki do włosów dla mojej bratanicy i dla mojej chrześnicy. Moja bratanica często nosi jedną kitkę i bardzo lubi myszkę Miki, więc kiedy zobaczyłam tę gumkę, to pomyślałam, że jest idealna dla niej i że bardzo jej się spodoba. Ta gumka kosztowała 4,99, a mojej chrześnicy kupiłam dwie gumeczki, dlatego że bardzo często nosi dwie kitki lub dwa warkoczyki i pomyślałam, że takie gumki będą ślicznie wyglądały przy tych fryzurach. Są to takie bardzo milutkie pomponiki i obydwie kosztowały 3,99. Następna rzecz to termos do butelki dla dziecka. Kosztował 14,99 i też dam Wam znać w kolejnych vlogach, czy dobrze się sprawdza. Ostatnią rzeczą, którą kupiłam, ale tak naprawdę jedyną, która była zaplanowanym zakupem, są dwa małe ręczniki dla dzieci. Dla dzieci lub do twarzy, bo mają bardzo miły materiał, już je dotykałam i myślę, że do twarzy też będą bardzo fajne i jak znajdę w jakimś innym, bardziej dziewczęcym wzorze, to też kupię sobie do twarzy. Kupiłam je dla chłopczyka z mojej rodziny, który bardzo lubi Spidermana, więc myślę, że bardzo mu się spodobają. I akurat trafiłam na ich przecenę, dlatego że zamiast 14,99 zapłaciłam za nie 6,99. Ostatnią rzeczą, którą chcę Wam pokazać, jest coś, czego nie kupiłam sama, ale wiem, że jest z Pepco. I jest to bluzeczka dla mojego synka, którą dostałam od mojej przyjaciółki z takim przepięknym, świątecznym wzorem. Chciałam Wam ją pokazać, bo myślę, że jest prześliczna, już nie mogę się doczekać, kiedy mój synek założy ją w święta. I to było już wszystko. Następne haule z Pepco to na pewno będzie haul domowy i haul ubraniowy. Może w jakimś vlogmasie pojawi się też haul świąteczny, więc nie zapomnijcie o subskrypcji kanału i naciśnięciu dzwoneczka, żeby dostawać powiadomienia o moich kolejnych filmach. Pa, pa, do zobaczenia!